Siemaneczko, z tej strony Młody Gracz i właśnie w dzisiejszym odcinku kontynuuję walkę ze smokiem. Tak, już drugi raz pokonuję tego gada. Dobra, teraz tylko czekać na niego. Możesz zostawić subskrypcję. Naprawdę polecam, bo jest darmowa. Dla was to jest chwila, moment, a dla mnie to jest wielka motywacja. U mnie też po części dużo się dzieje naprawdę. Momentami jest tak chaotycznie tutaj. Dobra, chodź tu, smoku. Jeszcze co do kanału, bo właśnie myślę, czy jeszcze myślę nad tym, żeby zmienić taki content nad wersją Minecrafta 1.00, takich początkowej wersji. Nie wiem, możecie napisać w komentarzu, czy lepiej kontynuować to, czy też po części trochę tu, trochę tam. Tak na zmianę tak mieszać starą wersję, a nową. No już spada. Już zlatuje. Dobra, jestem gotowy. Dobra, smok jest tutaj. Hop, hop, hop. A, bęk. Kui. Ale trafiony. Dobra, odleciał, a ja akurat musiałem się uratować. Dobra. Bęk. Nietrafiony. Bęk. Znowu nietrafione. Chyba damy radę z nim. I jeszcze nie zginąć kolejny raz. Dobra, gdzie jesteś? Bęk. Bęk. A! Wow, ała, ła. Muszę się szybko uleczyć w trybie natychmiastowym. Dobra, zaraz wrócę. Teraz pobiegnę. Wypiję. Dobra, gdzie on jest? Dobra. Niech się leczy. Niech moja postać się leczy już. Dobra, wziąłem. Muszę mieć pełną ilość żyć. Serduszek inaczej. Dobra, niech już zlatuje tutaj. Smok musi skończyć żywot swój. Dobra, chodź tu. Bęk. Bęk. Ale trafiam go. Ale siada. Bęk. Bęk.
Tep. O Jezu, dobrze. Bęk. Aaaa! No i nie mam jak się uchronić. No i zgon akurat. Zaraz oczywiście wrócę tam. Bęk! Wczytywanie terenu. Dobra, jestem już na swoim terenie. No jakby to jest ogólnie już mój. Praktycznie. Dobra, biegnę do miejsca zgonu. A ty, widzu, najdroższy, zostawiłeś tą subskrypcję, bo naprawdę polecam. Jest naprawdę wartościowa. Naprawdę to jest chwila, moment. Dobra, zakładam seta. Zakładam tutaj. Tutaj. Dobra, ja tu właśnie biegnę. A Jezu Chryste. Bęk. No jeden strzał to najwyżej dałem radę. Dobra, podejdę go od tyłu. Bęk, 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 bęk. A! O, elytrą uratowałem się. Ui! No i znowu to samo. Dobra, to ja teraz idę tutaj. Muszę pozbierać trochę perełek, żeby mieć jak się uratować. Poza elytrą. Bęk. Ale obyłaś, bratku Edku. Bęk. Chodź tu. Bęk. Bęk. O, solidnie poszło. Dobra, już praktycznie prawie, że jego żywot też jest skończony, tego smoka. Dobra i... Już on podlatuje? Gdzie ty jesteś? A, widzę. Jezu, Jezu, Edek! Nie teraz! Nie teraz! Jezu Chryste. A masz. A masz. No i teraz akurat bym mógł trochę dobić tego smoka, a zamiast tego to Edka. No super. No, Jezu. Ale mam przynajmniej perłę. Zawsze coś. No teraz smoku, chodź tu. To jest kolej na ciebie. Chodź tu. Smoku! Chodź tu. No, Jezu, teraz akurat jak na złość. Bęk. Bęk. Tum, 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 tum. A, już latuje, już będzie jego koniec kontlu.
Dobra, teraz biorę siekierę. Bęk jego po szyi, bęk, ale zlatują jemu życie. Bęk, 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 ostatni. Bęk, solidnie, wygrana ponownie. Ameno, wygrana. Naprawdę. Widzicie, daję rady nawet z takimi dziadami. Dobra, teraz właśnie zostawcie naprawdę łapkę w górę, bo jest darmowa. I co mam powiedzieć? Pa pa, miłego dnia wam życzę.